Siemanko moi drodzy, ja was zabieram na przygodę ze sobą i pozdrawiam bardzo serdecznie z Niemiec. Właśnie się obudziłam i zacznie się to naprawdę dobrze, bo mam rozwalony namiot. <laughs> Także coś tam, coś tam, lecimy z tym.
Ahoj kamraci, właśnie zabieram Was na kolejną przygodę. Byłam w czterech krajach: Hiszpania, Andora, Francja, Monako i uwierzcie mi, że działo się bardzo srogo. To będzie krótka seria zawierająca około sześciu odcinków. Będzie dużo emocji, nie tylko tych pozytywnych, ale też tych negatywnych. Zobaczycie, jak autostop funkcjonuje. Spotkałam miliony ludzi, miałam miliony przygód i naprawdę było cudownie. Pamiętajcie, że ukradli mi Instagrama, w opisie macie link do nowego. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie, bo udostępniam to, co dzieje się na bieżąco.
E, ogólnie jestem w tyłku trochę, bo jestem no, na autostradzie i nawet nie ma jak przejść, żeby gdziekolwiek pójść. E, i tak krążę dookoła, ale spoko. I tak przeżyję, mimo że teraz nie mam przy sobie jedzenia, bo już kierowca tak dał mi butelkę wody <laughs> i zaprosił na jedzenie. Powiedział, że będzie gotować obiad i będzie za mną patrzeć. Jak będę, to będzie mnie wołać. Także kurde, <laughs> jest okej, nie? Zawsze jakieś plusy. Nie wiem. Ja idę znaleźć chyba drogę na pieszo, dwadzieścia jeden kilometrów do Barcelony. Dobra, plan za planem mi się nie udaje, już krążę tak którąś godzinę, to tu, to tam, to tu, to teraz. Eee, a kierowcy w tej Hiszpanii mają maseczki na twarzach w samochodach, czyli no niewiele się zmienia, albo bym rzekła nawet, że są bardziej zdołowani sytuacją niż byli kilka miesięcy temu, albo po prostu jestem na drodze, gdzie nic nie jeździ. To też może być przyczyną. <laughs> Nie wiem. Nie ma nawet jak przejść. Jakkolwiek, no nie, zamknięte. Jakkolwiek to nie wygląda, to chyba znalazłam drogę, żeby się przedostać przed siebie.
Po pięciu godzinach czekania, chodzenia i nie wiadomo czego odnalazłam drogę tam. Boże kochany, tak, udało mi się. Karamba! Nie jestem już na autostradzie. Wow, wow. Jaram się. E, te góry tam, co widać, to jest ogólnie Park Naturalny de la Serra de Kyler, coś tam. E, I za tym jest ogólnie Barcelona, więc jak przejdę przez te góry, to będę prawie w domu. <laughs> Znaczy nie moim, nie, znaczy wiecie, o co chodzi. Tak blisko! A! Kaśka, ty to jednak jesteś baba. A nie jakieś tam popiździółki. Nic nie jedzie, ale już jest mi psychicznie lepiej niż spędzanie chyba pięciu czy sześciu godzin na yy, przystanku, po którym po prostu nic nie jechało. Oh yeah. Zobaczymy. Nie. Hiszpanie nie są teraz zbytnio chętni na zabieranie na autostop, więc yy, no jest jak jest, nie? I nic z tym nie da się zrobić. Uno boleto, por favor.
¿Sardañola o Barcelona?
Eh, Barcelona.
No, yo no. El A cuatro.
Ah, ok, ok, gracias.
¿Vale?
Muchas gracias.
De nada.
Atenció, si us plau. Els recordem que cal deixar sortir abans d'entrar al tren. Atención, por favor. Les recordamos que deben dejar salir antes de entrar al tren.
S dos, plaça Catalunya. Via dos.
No i co, moi drodzy? Witamy w Barcelonie, nie? Ach, nalewka mojej mamy nigdy nie smakowała lepiej. E, i jeszcze tak na pusty żołądek to tym bardziej! Wydałam, jechałam trzy dni, wydałam dwa dwadzieścia euro na, na metro. <laughs> Zajebiście. Jesteśmy w Barcelonie! Łe, łe, kurde bele.
Spieprzać, kuźwa, królowa idzie. O. Jak posłuchały! No, to mają y, tutaj, jak widzicie, y, zarąbistą zabawę straszenia gołębi. Y, no, ja tych ptaków bardzo nie lubię. Nawet bardziej niż bardzo. Myślę, że jak większość z nas wszystkich. Nie wiem, o co chodzi, ale ogólnie nagrywają tutaj teraz film, nie? I tu pozamykali nas. I tutaj to wszystko działa jak działa. Mogę już iść? O, przechodzą przez pasy. Karo. Co tam masz?
Same pyszności.
Same pyszności. Eee,
Barato?
Sí, muy barato.
I to jest, moi drodzy, bardzo tanie
Barato i muy bueno.
Sí.
wino. To jest taki odpowiednik amareny polskiej.
Tak, chyba.
Jak nie? Quanto costa?
I don't remember. One, one euro fifty or two euro.
O, no to mniej więcej jak Amarena, bo Amarena kosztuje pięć złotych teraz. Znajdujemy się, znajduję się w takim miejscu dosyć najbardziej chyba hipisowskim w całej Barcelonie. No i tutaj są skaterzy, ogólnie chleje się piwka, pali się zielska. Ze mną jest cała ekipa ludzi, więc przedstawiamy.
Siemka.
Powiedz coś o tym miejscu, gdzie jesteśmy.
Mm, Jesteśmy w Rawalu i przed chwilą zrobiłem taki ładny wstęp, ale Kate nie nagrała, więc muszę drugi raz mówić, a już teraz nie mam flow. Ale generalnie taka dzielnica trochę artystyczna, ale też trochę przestępcza i generalnie wszystko tu się mieszka, miesza ze wszystkim, więc jest fajny miks i fajna tu jest atmosfera, ale portfel można stracić.
A w ogóle przedstaw się, to też...
Jestem Wiktor i jestem z Polski, studiuję w Barcelonie geologię, jestem na Erasmusie.
Uhu! Dzień dobry, madame lady.
Dzień dobry. Jestem Sara, robię meble ze śmietnika. <laughs>
Jesteśmy na Ravalu, gdzie trzeba uważać, bo tutaj ludzie chodzili za mną, żeby dowiedzieć się, gdzie mieszkam i potem czekali pod moimi drzwiami, aż wyjdę. Więc trzeba być ostrożnym na Ravalu.
Siema, mnie już znacie, więc się nie wypowiem. Tu jest gwiazda.
Hello!
Hello.
How's going?
I enjoy the sun.
Oh yeah, me too.
That and beautiful girls.
O co chodzi z tymi książkami, Sara?
Encyklopedia. Te książki ludzie generalnie wyrzucają e, na śmietnik i ponieważ nie ma jakby tak powiedzmy skupu makulatury, więc widzimy, pan tutaj daje mi stare encyklopedie. Możemy zobaczyć, jak stare, jeszcze takie presowane, czyli nawet nie, nie drukowane, tak jak robimy dzisiaj. I ludzie po prostu takie rzeczy wyrzucają, a potem jeżeli masz szczęście, możesz znaleźć i po prostu sobie zabrać.
A to nie jest tak, że w określonych jakichś dniach się wystawia takie rzeczy, że ludzie, którzy szukają takich rzeczy, to wiedzą, że wiesz, w poniedziałki są książki, tam we wtorki są meble, coś takiego.
Tak, każdy dystrykt. Tak. Generalnie w każdy, każdy dzień tygodnia jest na innym dystrykcie. Na przykład y, Poble-sec jest w piątki, Sants jest w czwartki, tak? Czyli można tam iść znaleźć wszystko, dosłownie wszystko na ulicy, łącznie z meblami, z ubraniami, z książkami. Wszystko można znaleźć.
Okej, to jest całkiem ciekawe. Także moi drodzy, jak widzicie, książek tutaj nie brakuje, wszystkie są na śmietniku.
Znalazłem katalońską książkę kucharską po hiszpańsku, więc ja jestem szczęśliwy.
O! E, a wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że Barcelona to jest ogólnie stolica Katalonii jakby. E, no i tutaj językiem urzędowym jest język kataloński, a nie hiszpański. Dlatego y, znalezienie tej książki jest dosyć ciekawym, y, ciekawą sprawą. No i ogólnie ludzie tutaj rozumieją, znaczy bardziej posługują się językiem hiszpańskim niż katalońskim, ale rozumieją go jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi tutaj. Także to musicie mieć zawsze na uwadze, że nie do końca znając język hiszpański dogadacie się w Katalonii.
To jest taki kataloński dzbaneczek na wino. Nie pamiętam teraz, jak to się nazywa, ale coś z pór, coś, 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 nie wiem, z polewaniem, dlatego że e, tu nalewa się wino i potem, i potem pije się z tego w ten sposób.
Pije się z tej dziury.
Więc trzeba sobie dobrze wycelować, żeby się sobie nie nalać na, na samego siebie, tylko do buzi. Więc jest super. I fajnie, że to znaleźliśmy, bo e, bardzo mi się podobało picie z tego.
Ja ogólnie myślałam, że to, co Karolina znalazła, to jest bongo i moja wersja zdecydowanie bardziej mi się spodobała niż innych, ale wszyscy mówili, że nie, to jednak jest do wina. Co nie znaczy, że to nie jest złe, bo alkohol czasami też jest dobry.
Oficjalnie jest to do wina, ale ja będę piła z tego herbatę.
Jak się czujesz z takimi znaleziskami?
Bardzo fajnie. Niepokoi mnie tylko forma Barcelony w tym roku, ale będzie lepiej. Dla historii.
No tak, bo dwa dni temu przegrali z Madrytem.
dwa jeden.
dwa jeden.
No działo się w Barcelonie niedobrze.
Tak? Jak się zachowywali ludzie? Właśnie ja się bałam, że ja przyjdę.
Nie wiesz co, nic nie było, bo... Mm, znaczy nie, ten akurat mecz był w dzień, ale generalnie jak są mecze Ligi Mistrzów, to jest już godzina policyjna, więc nie można poczuć życia futbolowego w Hiszpanii.
Okej. No tak. To, co mam na talerzu, to jest gazpacho i to jest jeden z takich tradycyjnych jedzeń hiszpańskich. To jest taki jakby krem na zimno z pomidorów, z papryki, z jeszcze z czego? Ogórka. No i tak to wygląda. To, co mam na talerzu, to się nazywa tali. Co tu jest? No nie wiem, wiem, że jest ryż, cebula, jakiś klops, jakieś ten, falafel, yy, jakaś kapusta. Nie wiem, to chyba jest kurczak?
No to jest wegetariańskie.
To, co ja jem. Jesteś w wegetariańskim miejscu.
No, to pochodzi gdzieś tam z subkontynentu indyjskiego i to jest najprostsze, wiesz, to może być, bo masz ryż, masz jakąś taką zupę z soczewicy, czy taki sos mniej więcej, no i warzywka na ostro. Wszystkie potrzebne makroskładniki i wszystko łatwo dostępne, wszystko bez mięsa, w zgodzie z naturą. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie!
Co to jest?
La Boqueria, czyli taki ryneczek.
Ryneczek.
Ryneczek taki lokalny na Rambli, który podlega pod Gotiko i podlega, podlega pod Raval. I generalnie ponoć tam są najlepsze krewetki, najlepsze homary i owoce morza do kupienia na świeżo.
Tu w Barcelonie generalnie każda dzielnica ma swój taki dzielnicowy ryneczek, na którym możesz kupić wędliny też, owoce.
Zobacz, masz słodycze, masz tutaj warzywniaka.
No pięknie.
Pani, pani powiedziała z warzywniaka, że ich, żeby to poukładać tą wystawę, codziennie kilka osób po trzy godziny, od siódmej do dziesiątej rano układają.
Trzy godziny, moi drodzy. No, także jak widzicie tutaj za mną i ogólnie to y, w tej Barcelonie wywalają w różnych dzielnicach różne rzeczy. I...
Hola, mami, saludos desde Paraguay. Fuck yeah, rock and roll para todos.
No, <laughs> wiem. E, no i oni zabierają te materace e, i sprzedają sobie w sklepach, bo oni ogólnie robią sobie sklepy e, z takimi rzeczami ze śmietnika. I tak żyją.